Ojcze Macieju, ja bym chciał spytać na temat obecnej sytuacji w strefie euro, na temat wsparcia Unii Europejskiej Grecji, zadłużonej Grecji. Czy z punktu widzenia etyki, moralności jest to moralne, aby wspierać, pomagać państwom, które same sobie są winne za zadłużenie i jeszcze przekazywanie nieprawdziwych informacji opinii publicznej?
No myślę, że jest moralne, tylko oczywiście chodzi o wspieranie sensowne, to znaczy takie, że jednak ten, kto się zadłużył, musi zrozumieć, że się zadłużył. To najgorsze w tym wszystkim, co mnie przeraża, jak widzę te sceny z Grecji, że jak gdyby istnieje pewna nieświadomość, kto jest głównym winowajcą, prawda? Że to państwo wydawało za dużo. Jeżeli rodzina wydaje za dużo i jest zadłużona, wszyscy rozumiemy, że jest coś niedobrego i że nie można, no, że jednak na dłuższą metę to się skończy tragicznie w taki czy inny sposób. A państwa tak robią, a potem mówią, że właśnie jakieś konspiracja międzynarodowa, Amerykanie, Fundusz Walutowy i tak dalej, Niemcy właśnie nas wykańczają i ludzie w to chcą wierzyć, że to nie jest jakoś ich wina, bo to jest bardzo pośrednio. A oczywiście no, głównym winowajcą jest korupcja, o której wszyscy wiemy i która jest y, kancerogenna, ona się rozwija jak rak po prostu i przeżera tkankę z rozsądnej ekonomii. No i jeżeli się teraz, tylko znowu, to są żywi ludzie i moralizowanie w tym momencie im, samiście winni, was zostawimy, zawalenie się ekonomiczne dużego kraju, tragedię konkretnych ludzi, ale też od razu nieufność do systemu, ucieczka, jesteśmy naczyniami połączonymi, dlatego myślę, że po prostu potrzebna jest zdrowa terapia, to znaczy edukacyjna w dużej mierze. Ludzi, żeby greckie społeczeństwo rozumiało, co się dzieje i dlaczego, i jakieś zaciskanie pasa właśnie, no, żeby jednak rozwiązać problem, żeby to nie było, że ciągle dopłacamy. To już sprawdziliśmy właśnie, że ta pomoc międzynarodowa państw bogatszych do biedniejszych, państwo, państwo, okazuje się systemem uzależniającym, nie wyciąga wcale z problemów, a raczej wręcz w nie wpycha, więc, więc teraz musimy być już dużo mądrzejsi i mam nadzieję, że tak będzie.
Czy samo zadłużanie państwa na koszt przyszłych pokoleń jest etyczne?
No, to jest kwestia oczywiście dyskusji, poziomu, ale w ogóle mechanizm zadłużania życia na kredyt jest mechanizmem bardzo niebezpiecznym po prostu właśnie. Pewne zadłużenie, bo są dzisiaj pewne potrzeby, na przykład powiedzmy sobie, są dzisiejsi emeryci, jakoś wes- trzeba wesprzeć, a jeżeli produkują bogactwo, to za dwadzieścia lat będzie już lepiej z tym emerytom oczywiście, więc trzeba, trzeba im dzisiaj pomóc, a nie, że wszystko. Więc jakaś forma zadłużenia nie jest jeszcze niemoralna, to jest tak jak pożyczka na procent. Nie jest czymś niemoralnym, ale jest pewien, pewna granica, gdzie się wykorzystuje sytuację przymusową kogoś i podnosi i zaczyna się lichwa, prawda, i już jest niemoralna, więc sam deficyt jeszcze nie jest niemoralny, ale jego narastanie, jego konsekwentne zwiększanie, yy, wchodzimy w sferę niemoralności wtedy bez wątpienia.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.